Dziś dostałem admina w Roblox i zepsułem całą grę. Oglądajcie cały odcinek. Na Wojan Shop już bardzo długo jest maskotka Wojana i masa osób pytała się, kiedy kolejne maskotki. I dziś jest ten dzień, w którym Wojanek już nie jest sam, ponieważ dołącza do niego cała reszta rodzinki maskotek. Jest maskotka Kati, taka piękna, słodziutka. Jest maskotka Nubka, oczywiście z jego charakterystyczną sielinką. I maskotka Ptysia. W dodatku nie zapomnieliśmy o bardzo ważnej rzeczy. Plecaku Ptysia, tak, ta maskotka ma plecaczek, który możecie sobie zdjąć. O, w taki normalnie prosty sposób i mieć plecaczek Ptysia, który na przykład możecie założyć na Nubka. I proszę bardzo, teraz mamy naukowca Nubeczka razem z jego plecaczkiem. Także wbijajcie na Wojan Shop i sprawdzajcie. Dziś jesteśmy w kolejce po admina i musimy go zdobyć i muszę to być ja. <laughs> Haha, nie Ptycho i nie Gacek, wy nie dacie sobie rady.
Ej! Ja chcę być adminem, tak jak na Wojanem C chcę być adminem!
Gacek, dlaczego mnie dałeś do przodu?
Zombie
Nie, dobra, wchodzę w twoje miejsce, Gacek. Nara, no, ty lamusie.
Oh, Bomba.
Dobra, nara, i teraz, no ty, dobra, prze...
Zombie.
no nie no.
Ale wy tracicie kasy!
Muszę przeklikać, mamy trzydzieste siódme miejsce i jak dotrzemy na pierwsze, to dostajemy wszystkie komendy admina. Na przykład kill all.
Oh no.
W, to, w taki sposób rozwalimy wszystkich i staniemy się najsilniejsi. Ej, tylko, tylko nie wchodź przede mnie w
Wow.
No wiesz co, no chyba nie będę wchodził, bo tak w sumie fajnie jest mi na tym miejscu czterdziestym, ale w sumie może bym poszedł do przodu.
kolejkę. No, właśnie, ej, co się stało?
<laughs>
Oh.
Zniknąłem na sekundę, co się odwaliło, halo?
Co jest? Może ten admin już coś tak kombinuje, wiesz?
Tak, bo przed nami jest już, jest już ktoś, kto ma admina, więc właśnie może być problematycznie.
Zombie Jumbo.
No nie, ja muszę, dobra, ja kupuję za Robux. No nie!
No, wiesz
This
Tylko nas
co?
is Benji Bomba.
pominął.
Ja nie chcę czekać, ja nie chcę czekać.
Ja też. Ja też przechodzę. Nara, okej. Ej, no to...
O!
Oh no.
Aaaa!
Kto to zrobił?
Wyrzucili mnie z mojego miejsca! Mam tego dość.
O, jestem tutaj.
Kupuję pięć pominięć naraz. O tak.
Oh no.
No dobra, to tobie nie mam tyle pieniędzy, żeby ty, się cofnąć o tyle.
Nara! Jak się daleko przedostałem.
I zombie zombie.
No co, co się dzieje?
Nara! No widzisz, e, what, what, what,
<laughs>
Co to jest?
what?
Wow.
To, czemu mam taki łeb duży?
Czemu każdy z nas ma ogromną głowę? Nie! Dobra, przechodzę.
Gdzie są moje włosy?
<laughs> Przechodzę. No nie, Gacek, nie!
Oh, Bambi Bambi.
Co jest z nami?
Znowu mamy większe głowy.
<laughs> Bambi Bambi.
Ała, co? Co to jest? Rosną nam tak, że już nie widać naszych twarzy.
Co jest? E, to, to, to <laughs>
Bambi Bambi.
Co tu się odwala?
jest, jesteśmy strasznie ściśnięci.
Ja nie wiem, co tu się dzieje. Dobra, zamieniam się z kimś, nawet nie wiem z kim.
Auntie Bamba.
<laughs> Ej!
<laughs> Ej, dobra, to
Bambi Bambi.
No nie mogę!
jest takie mocne.
Zaraz będziemy najwięksi!
Co?
Co tu się odwala?
Ej, dobra, ej, jestem.
E, no dobra, zmniejszyliśmy się na szczęście.
Wow.
Uhu.
Dlaczego ty tak do przodu poszedłeś, Ptycho?
A wiesz co, bo ja odebrałem
Halo?
This is Bambi.
sobie darmo darmowe dzienne pieniążki.
<gasps> No tak, ja tutaj też mam obrót, który mogę sobie na przykład obrócić i może coś dostaniemy w środku, co będzie?
Oh.
No jestem ciekaw, co tam dostaniesz.
No,
pięćdziesiąt tysięcy.
Wow.
No powiem ci to i to tak, to całkiem dużo, ale nie wiem, czy wiesz, ja mam sześćset pięćdziesiąt tysięcy.
Nara, nara. Co? sześćset pięćdziesiąt tysięcy? Nie no, Gacek.
Bardzo bomba.
Ale ty tutaj jesteś dalej tylko... No nie, dobra, nie, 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 ja też...
No tak, tak.
Ja też odbieram w takim razie wszystko. Ej, co? Pomińć wszystko? Dobra. Pomijam wszystko.
Oh.
Pomijam wszystko.
No nie zrobisz tego, ja tam idę.
Tak, pomijam wszystko.
Nie tam będzie bidu.
Kupuję za sto robuxów pominięcie tych wszystkich tutaj yy, poczekiwań. I odbieram wszystko po kolei.
Sam bidu.
O tak, plus jeden.
Nie, no to jest niemożliwe, no jak ty to robisz?
pięćset tysięcy, milion, jedno pominięcie.
A, bomby, bomby.
O, jakiś dostałem też kij baseballowy, kradnięcie pieniędzy i zamień
O,
<laughs>
miejsca. Tak! I teraz was wszystkich pokonam.
o nie.
Oh no, sam bidu.
Mam jedenaście milionów, no dobra, no to teraz mogę zrobić, ee, co ja zrobiłem?
Wow.
Masz jedenaście milionów?
Ej, pierdnąłem i kogoś dało chyba do tyłu.
A, to trochę przypał. <laughs>
Pim pam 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 sim.
Dobra, idę do przodu. Idę do przodu, nara, nara.
Oh no.
No ale co ty robisz?
<laughs> siedemnaście miejsc do przodu poszedłem.
Nie, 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 tak, ja,
Sam bidu.
<laughs> O.
ja nie pozwolę na to, to i to nie.
Co nie pozwolisz? Nie ma szans!
Nie pozwolę na to, to i to.
O, jak ty się...
Ja na to nie pozwolę.
Czemu wszyscy nagle usiedli i są
Wow.
Y, nie wiem, chyba nie możemy teraz przez to chodzić bardziej, wiesz, do przodu.
niewidzialni? Ej, dobra, nie, może...
Mm.
Nie możemy, ja straciłem hajs! Teraz kliknąłem!
Uuu, no to widzisz, straciłeś kasiorkę.
<laughs>
Ale jak mi się tylko to odblokuje, to pominę pięć miejsc naraz i wtedy przedostanę się
Oh no.
Ile?
dalej. O tak, pięć miejsc.
Nie, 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 nie pozwolę ci na to.
Wow, sam bidu.
Kupuję to! I uwaga! E... O nie. Za kupiłem to za wcześnie chyba i mi się nie pominęło.
Co się stało?
Mm.
Straciłeś robuxy!
<laughs> Sam bidu.
Straciłem robuxy, widzowie. To jest jakaś przesada, widzowie. Co to jest?
Ej.
Czemu nie możemy się ruszać?
Ej, to i to.
Co jest? Dlaczego ty chodzisz?
Wow.
Nie wiem, ale teraz mogę iść na pierwsze miejsce! A, jednak nie.
Co? Ej, dobra, mam jedenaste miejsce, nara, ptycho, ale jesteś daleko!
A! Wywaliło mnie, no nie!
Wow.
Dobrze, już jesteśmy prawie na samym przodzie. Patrz, jak daleko już! <gasps> Dobrze, mogę...
Zaraz cię dogonię, no.
Nietoperz zemsty? Dobra, biorę nietoperz zemsty. Co to jest? Co się...
Co to jest?
Co to?
Co się stało?
Co jest grane? A, mogę zmienić.
Nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem.
Oh no.
Mogę temu go gościa na przykład wyrzucić. O! Zamień pozycję! Tak! Mogę zamienić się z nim pozycją! Pierwsze miejsce, tak! Zamieniam się z nim i mam teraz pierwsze miejsce!
Co?
That bondy bomba?
Ale to jest scam jakiś, jak ty to zrobiłeś?
Zamieniłem się, let's go! I teraz czekam na mojego
Nie, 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 nie.
Wow, bidu buna.
admina!
Czekaj, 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 dla, dla ciebie robię zemstę.
Za minutę dostanę admina i wtedy ukradnę mu pieniądze. Tak, ukradnę mu pieniądze.
Oh no.
Ukradłem mu pieniądze, tak! <laughs>
Co?
Ah,
Nie, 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 tak być
Yes, let's go!
wow.
nie może, tak być nie może, tak być nie może.
Co to jest?
Wow, Sandy Bomby do.
Tak być nie może.
Ej, czemu, czemu znowu rośniemy?
Malu.
O nie.
Może ten admin coś robi, ale to, to ile masz kasy?
Wow.
O, dobra, mam pięć miliardów, stary. dwadzieścia sekund zostało.
Ile?
Nie, usunął mi cały hajs! Usunął mi cały hajs!
Ile masz?
Dobra.
Masz pięć miliardów, tak? No to całkiem sporo.
Ja mu też usuwam. Ja już, ja już nie mam pięciu miliardów, usunął mi cały hajs, ale ja mu teraz usunę.
A ile?
O, i mam teraz trzy miliardy. Nie!
A, to ja byłem! <laughs>
Zamieniłeś się ze mną pozycjami!
Uhuhuhu.
Dobra, zamień pozycję.
Nie, nie, nie.
Zostało ile sekund? dziesięć sekund pewnie zostało. Nie
pięćdziesiąt zostało.
No nie!
Ej, co? Czemu ja tak jestem daleko? No nie może tak być!
dziesięć sekund mi zostało tylko! dziesięć sekund mi zostało!
Jestem na samym końcu! Kto to zrobił?
Gacek! Gacek tutaj jest!
Gacek! Nie, dobra. Gacek, dobra, ty Gacek, naprawdę, jak to zrobiłeś, to... Nie, jesteś adminem teraz!
Yes! Jestem! I teraz mogę was wszystkich zmienić w U F O!
Nie, proszę, ja nie chcę, nie chcę być U F O, nie chcę być U F O.
Dobra, zamieniamy w U F O i teraz mogę was cały czas trollować. Tak, mogę was trollować jako admin. I wiesz, co będziemy robić?
Co jest?
Patrzcie, U F O po was wysłałem. Patrz, po wszystkich przyszło teraz U F O, zobaczcie. Ha, ha, ha.
Co się z nami teraz stanie, bo to U F O chyba nas zabiera!
I teraz zablokuję was wszystkich, tak, zablokuję, będzie blokada, nikt się nie dostanie na to miejsce.
O nie!
I mm, może zrobimy, czekaj, jak zrobić, żeby oni, o, podskoczyli, dobra, wszyscy mają podskakiwać teraz.
Nie, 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 ja nie chcę tylko podskakiwać!
Tak, wszyscy podskakują, tak jak wam każę. A teraz każdy musi mieć dużą głowę. O, sprawdźmy.
O nie, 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 nie.
Czy będzie to działało? Duża głowa, come on. O, dobra, tak!
Nie, nasza głowa rośnie!
Każdemu rośnie duża głowa i mi też!
Ale tobie też rośnie duża głowa przecież!
Ej, powinienem za dwadzieścia sekund wyjść z bycia adminem, ale widzowie, przedłużę sobie za siedemdziesiąt dziewięć robuxów o jeszcze jedną minutę. Ha, let's go!
Co jest?
I teraz sprawdzę, czy mogę latać. Tak, mogę latać jako admin! <gasps> Mam dostęp do zakazanych komend.
Ej!
Co mogę jeszcze zrobić?
Ty masz cheaty!
No dokładnie. Może zróbmy... Hmm, leczyć, super skok, teleportuj się do... Teleportuj się tu. O, dobra, czekaj, wszyscy gracze. Opa! Wszyscy chodzą za mną, wszyscy chodzą za mną!
Nie, no nie, no co to ma być? Serio? Ja mogę z tą chodzić teraz?
<laughs> Zobacz, wszyscy mogą chodzić, uwolniłem wszystkich! Let's go!
No super, super, ale ja musiał być adminem. Idę do swojego domu.
Nie, a ja teraz wszystkich zamrożę. Wszyscy zamrożeni! O!
Nie, no nie, ej, nie mogę teraz chodzić!
Zamroziło wszystkich, zobaczcie. Nikt nie może... Nikt nie może nic robić, więc może teraz włączę Bóg dla wszystkich. Co to zrobi? Co to zrobiło?
Co to daje? Co to daje?
Ej, nie wiem, co zrobił ten Bóg.
Ej, nie wiem. Ej, mi się zdaje, że może to rozwaliło całego Robloxa, nic się nie dzieje!
Za piętnaście sekund stracę admina, muszę kupić kolejnego! O tak!
O nie, co jest?
Mam admina na kolejną minutę. Ej, dlaczego wszyscy nadal się nie ruszają? Dobra, czy można odblokować?
Ej, oni wszyscy, na, wszyscy spamią na czacie, żebyś, żebyś ich odblokował!
Nie, jak to zrobić teraz?
Nie, to, to zbagowałeś cały serwer!
O, odblokuj wszyscy, dobra, odblokowałem chyba.
Ej, teraz mamy miecze, będziemy się bić ze sobą?
Tak, chyba tak.
Ej, ja jestem zablokowany ciągle, zdedłem!
O, dobra.
Oh no, see the Bambi.
Czy każdy ma miecz, czy nie?
Już nie mam mieczyka, bo dedłem.
No. Uh.
No dobra, to czekaj, dam każdemu miecz.
Ah. What's this?
Dobra, proszę, każdy ma miecz.
Nie, zostaw, mam, dobra. Nie mogę go uderzyć, nie mogę go uderzyć.
A pa, walczą, walczą, walczcie, walczcie!
Wow. Bam.
A masz, a masz, a masz!
Walczcie!
Ej, to, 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 to! Co ty zrobiłeś?
Ej!
Bam, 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 see the Bambi.
<laughs> Rozwaliłem cię, ptycho!
Nie, no please nie robi tak, nie robi tak.
Rozwaliłem, dobra, i teraz muszę jeszcze jedną minutę sobie kupić.
Oh no.
Ja będę tak przedłużał cały dzień. <laughs> Oj, mam maksimum.
Przecież ty będziesz teraz takim adminem.
Oh, see the Bambi.
Mam maksimum, więc teraz musimy zrobić coś mocnego. Zróbmy hmm, grubi. Wszyscy, wszyscy mają się robić grubi.
<laughs>
<laughs> Zobacz, jak to śmiesznie wygląda.
Alright, see the Bambi.
O, i mogę tak latać sobie śmiesznie, siema.
Czemu jestem taki szeroki?
Patrz, no bo, no bo cię zrobiłem takiego, a teraz krótki, każdy ma być krótki.
Ale, ale czemu, czemu?
O, czekaj, zadziałało?
Co? Jak to krótki?
Oh, some blue?
Nie, nie zadziałało.
Nic się ze mną nie stało, wyglądam całkiem
Hmm.
Kurcz się, wszyscy mają się zmniejszać, wszyscy mają być malutcy.
normalnie. Nie, nie!
Okej.
Nie pozwolę na to!
Może trzeba coś zrobić. Bomba atomowa!
Nie,
<gasps>
Oh no!
ale to jest moje, to jest moje, nie rób tego!
Za sto robuxów wszyscy bomba atomowa!
Bam, bam!
Z admin Wojan wam rozkazuje. Bomba atomowa, uwaga! Czy to zadziała?
Nie!
Wow!
Czy to zadziała? Czy spada jakaś bomba atomowa, czy nie?
To może zaraz zleci na nas wszystkich.
Huh?
O, zleciało! Rozwaliło wszystkich, zobaczcie!
Aaaa!
<gasps> O my god.
Ej, ale miałem jakąś ochronę.
Oh no!
Ej, i co, wszyscy się zrespili znowu? No to ja w takim razie ostatnie dziesięć sekund na klona zrobię.
Właśnie chyba tak.
dziesięć sekund na klonuj, klonuj. Okej, wszyscy. I ostatnie trzy sekundy, czy zdąży? Czy zdąży, czy nie zdąży? Nie wiem, czy zdążyło. Klon?
Chyba nie.
Oh no!
Uhuhu.
No i teraz znowu jestem na samym końcu, już nie jestem adminem, nie! Oby tylko Ptycho się nie z... Ej, czekaj, czy Gacek jest pierwszy?
Nie, Gacek nie jest pierwszy, jakiś inny admin jest.
No! No,
Gacek, możesz zmienić się w admina za chwilę.
Alright, admina, that's it. <laughs> Bam,
<laughs> A ja mam jeden pomysł, czekajcie. Ja mam jeden tutaj pomysł. Gdzie jest taki...
Potrzebuję czterdzieści sekund na admina i będę adminem, Gacka zrzuciłem. Ej, Gacek by chyba uderzył.
Oh.
Zamieniłeś się z Gackiem?
No, jestem pierwszy! Nie, jestem ostatni!
Czemu? A, bo Gacek się zamienił! <laughs>
Aha, no i ktoś mnie teraz dał na ostatnie miejsce, to było niefajne.
Patrzcie teraz na to, widzowie, patrzcie teraz na to, uwaga, uwaga.
Co ty robisz, Tojtek?
Oh no!
Ej, co się stało? Zamiana, jestem pierwszy!
Nie!
<laughs> I teraz ukradnę mu pieniądze, tak!
Hadamba.
Ukradnę ci całe pieniądze, które tutaj są, o tak, i...
Hadamba, Tibidabis.
Dostałem jeden miliard, let's go! O nie, o nie.
O ja, to masz tyle kasiory!
Ale mnie przegonili, ty, muszę się dostać o kilka miejsc do przodu.
Ah.
Kupię kolejne pominięcia, tak, dawać.
<laughs>
Pominięcia. Let's go, jestem pierwszy znowu, hello.
Czy ty znowu będziesz teraz adminem i za ile sekund?
Ah.
Ty lamusie normalnie, ty lamusie, ja nie wiem.
O.
Nie no, to jest, to jest niesprawiedliwe, ja też chcę być adminem!
No nie mogę, ten gościu, ten gościu jest za mocny.
Admina psem.
Nie!
O.
Zamienił się ze mną!
Ja chcę być adminem!
No dobra.
Podpilem.
Aaaa.
Mogę cię kompletnie wyrzucić, ptychu!
Nie, błagam, nie! Nie rób tego, błagam, nie rób tego, nie rób tego!
Robię to, za pięćset robuxów cię wyrzucam.
A! Co się stało ze mną?
Samba domba.
Wywaliło mnie z gry! Wywaliło mnie z gry!
Z całej gry cię wywaliło?
Wywaliło mnie z gry!
<laughs> Nie wytrzymam, nie
Zabawy.
Co jest?
wytrzymam. Okej. Okay.
Wróciłem wejść do gry drugi raz, wywaliło mi Robloxa całego!
Nie mogę.
Ej, dobra, to jest nielegalne, to, to było już nielegalne naprawdę chyba, nie?
Wadoni.
Ty mi wywaliłeś mnie z gry!
<laughs> Zrobiłem tak zwanego admina. O, ukradłem mu całe pieniądze jeszcze w dodatku.
O.
Dobra, nie, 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 to było mocne.
O, i dostałem się na pierwsze miejsce.
Panorama.
I teraz ile zostało mi?
Wow.
czterdzieści sekund znowu na staranie się o admina. No nie.
Oh no.
Dobra, ja wszystkim, wszystkim ukradnę pieniądze, którzy tutaj stoją.
Nie no, tak być nie może.
Wszystkim. Tobie ukradnę pieniądze.
Oh no.
A co to jest to?
Tobie ukradnę pieniądze. Okej.
Sabamba.
Dobrze. Ej, co się stało?
No way, Sabidumi.
Oj!
Czemu jestem na dwudziestym pierwszym miejscu?
Co to było? Dobra, kliknąłem coś dziwnego i się stało bardzo dziwna rzecz, nie?
Zamieniam się z nim miejscem, on mi ukradł miejsce, ty lamusie!
Nie! O to i to było się zrobiło.
Sadamba.
Przemieszały się wszystkie miejsca chyba.
Aha, no dobra. No to słuchajcie, ja,
Wow.
Sadamba.
ja znowu mu ukradnę pieniądze temu gościowi tutaj. O tak, chodź tu, dawaj kasę, dawaj kasę! O tak, dzięki za całą kasę, <laughs> haha!
Sadamba.
Ile to i to potrzebujesz jeszcze, żeby być adminem?
Osiem, siedem, sześć... Ej, zabrałeś mi hajs cały. Ptycho mi zabrał cały hajs! Nie!
Nieprawda! Nie!
Nie!
Gacek! Gacek jest adminem!
Gacek stał się adminem? Nie wierzę!
Dobra. Jak Gacek jest adminem, to ja nie wiem, nie?
O, sabamba.
Dobra, ale czy ty mi, czy ty mi zabrałeś całe pieniądze?
Ja nic nie zrobiłem.
Jak to nie?
Sabidumi.
Gacek ci zrobił chyba, że zabrał ci całą kasiorkę.
Dobra, <laughs> teraz ja tobie
Sasaka.
No a ja...
zabrałem, nara! <laughs>
Stary, miałem tylko jeden miliard, to jest nic!
Oh.
Ej, jak Gacek lata tutaj, ty trollingu, ty!
Ty, Gacek, a czemu ty jesteś adminem?
Bad Bambi.
Dobra, ja muszę się zemścić.
Bambi Bachim.
Ja muszę się zemścić jakoś.
Ej, a, a daj mi creative'a, daj mi creative'a.
<laughs>
Sibidiva, Sibidiva.
Tak, creative'a mi daj. Ja będę, będę też fajnym adminem.
It's a bomba today.
Ej, nie, dobra, ja mam pierwsze miejsce cały czas. Dobrze, że mi się...
No, Sibidumi.
Dobrze, że mi się tyle pieniążków tutaj robi. Dobra, e...
To prawda, mega dobrze, co?
Ej, co się stało?
Oh,
O, dobra.
Co się stało? No co się stało?
Sabomba.
Dobra, jest.
Sabomba.
Nie, dwadzieścia sekund masz ostatnie, e, Gacek jest po tobie. dwadzieścia
Po tobie,
Oh no, oh no.
sekund.
Gacuś.
Sibidumi.
Koniec, to jest twój koniec admina. Już nie będziesz adminem, bo za chwilę wchodzę ja.
Koniec admina.
Cały na biało, jako nowy admin tej gry. Ej! No i rosną.
Ej, nasze głowy!
Ej, a czemu co chwilę giniemy?
Samba
Dobra. O nie, o nie, trzy, dobra.
O, dwa, dwa.
Jest! Jestem admin!
No nie! Ale jak ty to robisz?
A, co
I teraz klon, klonuję was wszystkich, tak, za dziewięć robuxów. Ej, to jest tanie w sumie, dobra, kupiłem klon. What? Mam drugiego admina?
Nie, na sam koniec zostałem!
<laughs> Dobra, co by tutaj zrobić?
Wywalony!
Może teraz? O, zabić i teraz czekaj. Gdzie jest, gdzie jest ptycho? Gdzie jest ptycho?
Nie, no ja jestem to bardzo daleko, nie rób mi proszę nic. Nie, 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 nic mi nie zrobisz.
Mam cię, ptycho!
Biegnę, biegnę, biegnę.
<laughs> Sam wytrzyma.
Ej, jak ty się tutaj dostajesz?
Biegnę, biegnę. No nie, panie adminie, mnie tutaj nie ma jak co?
Strzelać, okej, gdzie jest ptycho?
Nie, panie adminie, ale mnie tu nie...
Tutaj. <laughs> Rozwaliłem cię!
Wywaliło mnie za mapę!
Admin cię rozwalił, dobra. Neonowy, co to jest? I wszyscy. Dajmy na neonowego wszystkich. Okej, czy oni będą neonowi?
Co by tu dać?
O. Bam, baby.
Nie, to słabo działa. A czekaj. Duża głowa, rozmrożenie, rosnąć. O, rosnąć! Wszystkich! Wszyscy mają rosnąć.
Jasnąć.
O, tak!
Co ty latasz?
Wszyscy rosną, a ja kupuję admina na jeszcze jedną minutę, bo nie będę tracił admina po minucie.
Wow.
Ha, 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 ha.
O nie, no jak ty to robisz?
I mają wszyscy rosnąć jeszcze bardziej. Jeszcze bardziej, rosnąć
Wow, Sammy
Nie!
wszyscy jeszcze bardziej.
Bomba.
No i...
Jesteśmy tacy ogromni, no!
Beauty Bombi.
Jeszcze bardziej mają rosnąć. Patrz, jak dużo tutaj osób już jest dużych.
Wow.
Co jest ogromni giganci to są!
I jeszcze bardziej!
Sa bomba. Wow.
Tak!
Nie no! A!
I jeszcze bardziej!
Oh no.
O myky!
Coś mi na ekranie wyskoczyło!
Jeszcze bardziej, ale ogromni!
Co ty
Ty,
Jak to jest
robisz?
cała mapa się zaraz zepsuje!
możliwe?
Co ja robię z tą mapą? Wszyscy jeszcze
Co tu się
Oh no, co robisz?
bardziej!
dzieje? Co tu się dzieje
A ty
Nie
tylko?
robisz?
mogę! Co tu się odwala?
Nic już nie widzę!
Jeszcze bardziej rosnąć!
Ale... Ja, bomba, bomba.
<laughs> Jeszcze bardziej! Ja już też ledwo co widzę.
Beauty Bombi.
Ja już nic nie widzę. Co oni pisali? Co oni pisali?
Ej, oni powiedzieli, że ciebie zgłaszają!
Nie! No.
Napisali, że ciebie zgłosili!
Co? Nie, będę miał
Oh no.
Tak!
bana! Nie, kupuję jeszcze jedną minutę.
No.
Oni, oni mnie znienawidzą, widzowie. Oni mnie znienawidzą. Robimy coś kolejnego. Czekajcie, teraz musimy... Duża głowa. Duża głowa, wszyscy.
Nie no, tylko nie duża głowa!
Duża głowa po raz kolejny, wszyscy.
Wysiadowa.
Duża głowa znowu wszyscy.
Ale dobra, jestem na numer... <laughs> Jestem na, numer, na trzecim miejscu!
Co ty polsko?
Ej, czemu nie rośnie już bardziej głowa? Nie rośnie.
Nie wiem, może coś zablokowane.
Dobra, wysoki. Czekaj, wysokość. O!
Potoki.
Ej, ludzie na czacie piszą, żeby wszyscy ciebie zbanowali.
Wow.
Nie! Nie banujcie mnie! Dobra, wysoki, wszyscy znowu. Patrz! Ej, co się z moją twarzą stało?
Co wygląda?
Co jest ty?
Ej, co to się odwala?
Ej, dobra, ja się zamieniłem chyba w jakiś rulon.
Ej, ej, co to się odwala?
Wow, co wygląda?
Jestem, e, no, no tym, makaronem spaghetti.
E,
Co tu się odwala?
co
Zepsułem całą grę w Roblox! O M G!
Co jest?
A my?
Wszyscy jeszcze bardziej rosnąć. Nie mogę!
Jeszcze wracać.
Jak ty to robisz to? To, to jest niemożliwe, to były jakieś cheaty.
Nie! Oni są zbanowani wszyscy. Dobra, straciłem znowu admina, nie! I widzowie, YouTube jakimś dziwnym sposobem zdecydował, że ten filmik jest dla ciebie. Nie wiem dlaczego, ale wybrał właśnie ten film i powiedział: ej, to jest film, który warto obejrzeć. Dlatego kliknij tutaj i zobacz ten film, ponieważ jest dla ciebie. Ej, serio, kliknij. Serio, serio, bo to, to już się kończy, to, to już nic nie ma. Kliknij, kliknij, kliknij.